Nawet sobie nie wyobrażacie, przy jak istotnym z punktu widzenia polskiego rynku samochodzie właśnie stoję. Lexus ES, mimo że nie jest SUV-em, bardzo spodobał się Polakom, do tego stopnia, że w zeszłym roku kupowaliśmy najwięcej ES-ów spośród wszystkich europejskich klientów. Aż 1/4 zamówień pojawiała się potem na polskich drogach. Właśnie jestem w studiu nagraniowym z ósmą generacją Lexusa ES, która jest wyjątkowa chociażby dlatego, że po raz pierwszy w historii ES może być całkowicie elektryczny. Zacznijmy od tego, co widać już na pierwszy rzut oka, czyli zmienionej stylistyki. Nowy Lexus ES jest trochę ugrzeczniony stylistycznie. To jest efekt zastosowania nowej filozofii nazwanej Clean and Tech. Samochód ma dużo gładkich połaci i czystych linii. Teraz przypomina bardziej liftbacka niż sedana, ale w rzeczywistości dalej jest sedanem. Nowy Lexus ES przeszedł nie tylko rewolucję stylistyczną, ale też znacznie urósł. I to widać chociażby po tym, że jego linia dachu sięga teraz mi aż dotąd. To jest tak mniej więcej poziom Toyoty CHR. Ale nie wpłynęło to jakoś na proporcje samochodu, ze względu na to, że jest on też szerszy i dłuższy. Długością przekracza już 5 metrów, co przybliża go do flagowego LS-a. Jeśli mi nie wierzycie, że to sedan, to zaraz wam to udowodnię. Proszę bardzo. Bagażnik ma około 500 litrów pojemności i jest zauważalnie większy niż w poprzedniku. Wygląd tyłu jest bardzo prosty, ale mamy tutaj ciekawy element w postaci czegoś, co przypomina trochę kaczy kuper. Pod nim jest obowiązkowa dzisiaj długa czerwona listwa świetlna z dużym napisem Lexus. A ciekawym elementem jest to, że kierunkowskazy okalają teraz te odblaskowe kocie oczy.
Jak widzicie, z przodu zniknął znak charakterystyczny w poprzednich generacjach Lexusów, czyli wielki grill. Teraz zamiast niego jest mniejszy, inaczej wkomponowany w zderzak. To, co zostało, to motyw Elki w LEDowych światłach dziennych, powielony dodatkowo w kierunkowskazach. Poniżej mamy światła mijania i światła drogowe. I te drogowe mają teraz tak wysoką rozdzielczość, że skuteczniej wycinają samochody nadjeżdżające z naprzeciwka i lepiej doświetlają pożądane obiekty, takie jak na przykład znaki drogowe. Wysokości tego samochodu nie widać nie tylko dzięki świetnym proporcjom, ale też temu sprytnemu zabiegowi stylistycznemu, czyli długiej linii tutaj. Jeżeli Wam się podobają te 21-calowe alufelgi, no to jedna uwaga, nie są do końca aluminiowe, bo mają też plastikową nakładkę aerodynamiczną. No i musicie kupić elektryka, bo w hybrydzie będą tylko 19. Ciekawie jest też w środku, bo deska rozdzielcza ma teraz bardzo proste formy i tak szczerze mówiąc na pierwszy rzut oka nie wygląda jak z Lexusa. Do tego będziemy musieli się pewnie przyzwyczaić. Dużą nowością, dosłownie dużą, jest ten 14-calowy ekran dotykowy. Tak dużego ekranu jeszcze nie było w żadnym Lexusie. Oprócz tego kierowca ma do dyspozycji jeszcze 12,3-calowy wirtualny kokpit o bardzo ciekawym, nieregularnym kształcie. Uproszczoną formę deski rozdzielczej Lexus nam wynagradza ciekawymi technologiami, na przykład tymi ukrytymi przyciskami. Teraz one akurat są widoczne, bo samochód jest włączony, ale normalnie są one ukryte pod taką miękką w dotyku listwą. Gadżetem, który z pewnością spodoba się fanom wysyłania filmików na Stophama, jest wbudowany już fabrycznie wideorejestrator, dostępny już w podstawowej wersji. Oczywiście samochód ma bezprzewodową łączność Apple CarPlay i Android Auto, ale niewykluczone, że część użytkowników będzie wolała korzystać z wbudowanych aplikacji, takich na przykład jak Spotify. Ale fani technologii nie będą zawiedzeni, bo nowy system Lexus Connect jest naprawdę płynny i oferuje całkiem dużo opcji. Jest też dość prosty w obsłudze.
Co ważne, z poziomu tego systemu można wymusić przygotowanie wstępne akumulatora do szybkiego ładowania. To, o czym warto wspomnieć, to też bardzo dobre materiały wykończeniowe. Teraz siedzę akurat w egzemplarzu przedprodukcyjnym, ale już tutaj naprawdę ciężko jest się do czegoś przyczepić. Jest bardzo fajny zamszyk, syntetyczna skóra. W pewnej wersji wyposażenia będzie też drewno, przez które przenika światło oświetlenia ambientowego. Z istotnych zmian względem poprzednika to powinien się znacznie poprawić komfort jazdy, chociażby dlatego, że będzie ciszej we wnętrzu. Inżynierowie Lexusa zastosowali szyby akustyczne z przodu i dużo lepsze uszczelki dookoła drzwi, dzięki czemu ma być ciszej. Wsiadam do tyłu i zobaczcie na to. Fotel kierowcy jest ustawiony pode mnie i mam tu tyle miejsca, że to jest po prostu kosmiczne. Tak dużo miejsca na nogi to efekt m.in. wydłużenia rozstawu osi aż o 8 cm. W bogatszej wersji wyposażeniowej Lexusa ES tutaj będzie wysuwany ekran, za pomocą którego można na przykład wysunąć sobie podnóżek albo zmienić temperaturę czy radiostację. Po raz pierwszy w historii Lexus ES będzie miał elektryczne napędy. Mówię celowo w liczbie mnogiej, bo będą dostępne dwa warianty: słabszy i mocniejszy. Ten słabszy generuje 224 konie mechaniczne, mocniejszy 343 konie mechaniczne. Niezależnie od tego, który wariant wybierzemy, możemy go ładować maksymalnie z mocą 150 kW. Słabszy elektryk ma napęd na przednią oś i co ciekawe większy akumulator, bo o pojemności 77 kWh. Mocniejszy elektryk ma napęd na 4 koła i nieco mniejszy akumulator o pojemności dochodzącej do 75 kWh. Mocniejszy wariant elektryczny przyspiesza od 0 do setki w 5,7 sekundy. Tak, komfortowy sedan bez sportowych aspiracji.
Jeśli chodzi o zasięg, to Lexus mówi o 530 km w przypadku słabszej wersji, ale zastrzega, że są to dane sprzed homologacji, więc nie ma się co do nich przywiązywać. Na koniec mam dobrą informację dla fanów klasyki. Hybrydowy wariant pozostaje w ofercie. Lexus ES 300h będzie mieć 201 koni mechanicznych. To jest trochę mniej niż w poprzedniej generacji, ale to układ hybrydowy szóstej generacji, więc dzięki zoptymalizowanemu działaniu i większej roli silników elektrycznych, tak naprawdę nowy ES 300h jest szybszy w sprincie do setki od poprzednika. Wariant z napędem tylko na przód rozpędza się do setki w 8,2 sekundy, a po raz pierwszy dostępny w gamie Lexusa wariant ES 300h z napędem na 4 koła będzie przyspieszać w 8 sekund do setki. Pewnie zastanawiacie się, ile to wszystko będzie kosztować. Lexus obiecał, że podstawowy wariant hybrydowy nie dobije ceną do 300 tysięcy złotych. W dodatku będzie oferowany w promocyjnej cenie około 260 tysięcy złotych na samym początku sprzedaży, a dokładnie przed sprzedaży podczas roadshow, które odbędzie się jesienią tego roku.